Hej, cześć i czołem, moi przyjaciele Minecraftowi. Witam was serdecznie i mam ze sobą swoich dwóch Kurde, znowu ich nie ma. Czy możecie... O, tu jesteście. Ten z krzakiem coś tam uprawia.
Ja twerkuję, stary, jestem laseczką na nagraniu, hello!
Chciałem powiedzieć, że witam moich kolegów, Mr.
Klawisze trwałe.
Kamciol oraz Ospaniarz.
Cześć.
Siema, wygrałem ostatni odcinek.
Dzbaniarz, chciałeś powiedzieć.
<laughs>
Ospaniarz, dzbaniarz. I dzisiaj jesteśmy, w ogóle dzięki za tak świetne przyjęcie poprzedniego odcinka, który wam się bardzo spodobał, więc stwierdziliśmy, a pobijemy się po mordach jeszcze troszeczkę razy.
<laughs> Lecimy dalej. <laughs>
I mam przygotowaną taką specjalną mapkę, gdzie mamy wiele różnych rywalizacji, więc zobaczycie. Ale spokojnie, to z miniaturki na pewno nie jest baitem, to też zobaczycie, więc nie dramatyzujcie.
Patrz, że jak biegam, stary, to się kolorki
To
No
zmieniają.
kwadraty robisz, no właśnie
Ale fajnie.
właśnie wiem, jakaś tęcza się to kurczę robi, nawet jak stoisz, to leci pod tobą.
miałem to powiedzieć.
No ale dobra, ja jeszcze mam dla was jedną małą informację, więc posłuchajcie i zaczynamy. Mam dla was ekscytującą informację! Już za tydzień, w środę 15 lipca, biorę udział razem z Dealerkiem i Doknesem w wydarzeniu Minecraft ZTX Pixel Generation Challenge. Jako trzyosobowa drużyna będziemy rywalizować z drużynami z innych krajów w turnieju Minecraft, który rozpoczyna się już o godzinie 17 na kanale Nvidia GeForce.pl na Twitchu oraz na YouTubie u Dealerka. Koniecznie bądźcie na wydarzeniu i kibicujcie nam, bo bez was będzie nam bardzo ciężko wygrać. Więc 15 lipca o godzinie 17 widzimy się na turnieju na Twitchu Nvidia GeForce.pl. Trzymajcie z nas kciuki. Dobra, start game i możemy, uwaga, wybrać, mamy tutaj swoje punkty.
Ohoho, Kaluch.
Teraz już będzie to rozwiązane finalnie. Wcale nie zedytuję, jeżeli przegram tego wyniku. Zaczynamy od lewej, czy damy... Dobra, nie, zróbmy tak. Ospanno był zwycięzcą poprzedniego odcinka, więc on wybierze tryb, od którego zaczynamy.
Ene duerike fake, torba, borba, idę w lewo, bo mam srakę, żartuję, prawo.
Okej. Wow, final showdown?
Coś to wziąłeś.
Czy wybrać ostatnią z tych wszystkich?
<laughs>
To miało być na koniec. No dobra,
Co to
O nie,
niech będzie.
wziąłeś? No właśnie.
dobra.
Co się dzieje?
Mamy... O, mamy fajerwerki i musimy się strzelać fajerwerkami.
What the hell? O, dostałeś? A skąd ja mam zebrać te...
O kurde.
Aha, respią się.
Dostajesz je co jakiś czas, chłopino. Uważaj, nie sraj żarem. Dasz radę. Kurde, jak ten nas strzeli, weź, bo nas zaciuka, no.
<gasps> Ty!
Typie, uciekaj! Odejdź ode mnie!
On stary wygrywa, ja mam jedno serce mam.
Ja pitole, ja mam też jedno serduszko, zabił mnie! Ospanno!
Co za typ?
Ospanno, nie przesadzaj.
Wyjazd, gościu. <gasps> Wygrał.
Ospanno? Ej, what the fuck? Ej, stary, coś ci się, nie wiem, coś się pomieszało Ospanno w głowie, czy co? Co to ma być za
Dobra, teraz ja
Nie,
wynik?
wybieram.
bo może w końcu, dlatego, ej, ale wygrałem finał, już wygrałem odcinek.
Co ty gadasz teraz?
A, dobra.
Santa Standoff.
Tak, to jest
<laughs>
Prezenty.
coś takiego, że zbieramy prezenty i potem mamy deathmatch. Musimy zebrać jak najwięcej prezentów, w których są itemy. Kumacie? Rozbijajcie te prezenty.
A gdzie ich jest? Jest ich więcej?
One są po całej mapie, musisz biegać, one gdzieś są tutaj poukrywane.
A, dawaj Mikołaj.
Respią się. No.
Ej, powiem wam, macie coś? Chcę się zapytać.
Ja mam. Ale wpadłem na ogień, więc mam mniej HP.
Ale coś fajnego do...
No ja mam diamentowe, bo ten ma diamentowy hełm!
Kurde, co?
Ospanno wygra z nami! What the fuck, co jest z tą Ospanno dzisiaj?
Stary, final shutdown.
Za minutę się zaczyna deathmatch.
Nie, jestem twoim kolegą,
Co jest z typem? Bigo tam!
Ospanno, Ospanno, chamie, wracaj tu, bo ja potrzebuję twojego hełmu, żeby pokonać Kamciola. Kamciol, spadaj.
Nie.
<laughs> Co ty mnie wyzywasz, jak ja jeszcze tu nawet punkta nie zdobyłem?
No bo kombinujesz, kurczę, zaraz przyleziesz i będziesz próbował je pocisnąć.
Może dziś nie mam formy.
Pewnie gdzieś tam łazisz po górach, żeby zabrać diamentowe rzeczy.
A co cię to interesi, gdzie łażę, stary?
Co to jest za totem?
O!
Ospanno, czy możesz się zginąć? Się pół godziny bije.
O kurde.
Zginął? Co się stało? Co to było?
Co wy robicie?
Jaki chłop on miał totem od odżywienia się? Ja pitole, gość ma dwa życia jeszcze, nie?
Znalazłem.
Ja nie mam pytań w ogóle do ciebie, Ospanno. Jesteś po prostu chamem.
<laughs>
Kurde, bo mnie wypcha jeszcze! On wygra ze mną! Ospanno dzisiaj jest jakiś...
Co tam za zatarg jest? 10 sekund, chłopie.
Ospanno jest dzisiaj nienormalny, ja nie wiem, co on robi, nie?
Kurde.
Dobra, zabiłem przynajmniej tego chłopa. A, bo deathmatch teraz zaczyna dopiero teraz, czyli mi... Okej, dobra. Gdzie jest koleżka? Gdzie jest koleżka?
O nie.
O, jest, dobra.
Ja nie żyję. To wy teraz się bijecie.
Kurde, ja mam crossbow, a nie mam tego, nie mam strzał. Chodź, jak jesteś kozak. No kurde, czemu ja ci nie trafiam, a ty mnie trafiasz?
<laughs>
Ja pitole, co za łeb.
Co jest? <laughs> Dziś formę mam,
Chłopie, no wkurzasz mnie, co jest z tobą?
Kto wygra?
gościu. O kurde, jakiego ma miecza, gość.
Kto wygra? Kto wygra?
Gówno robisz, bo ja mam miecz żelazny, a ty masz drewniany, chłopino.
O!
Ale jesteś na hita teraz? Jesteś na hita? I giń! Nie kurde, 1 HP.
Nie, żyję, żyję.
A! Kurde! On mnie jeszcze pociśnie, bo ja jestem frajerem. Dobra, easy, easy.
No nie!
No nie.
Ej, czemu ja mam 12 punktów, a Ospanno za poprzednią rundę dostał 27?
Bo was zabiłem dwóch.
No przyfarcił, teraz ty wybieraj tryb, stary.
Ja też was zabiję dwóch, co jest?
Kurde, co to jest?
Chwila pauzy, chłopaki, jak wasze emocje?
<laughs>
Ospanno, nie wciskaj, bo normalnie zostaniesz kika. Jakie są wasze emocje? Mister Kamciol, co na to powiesz?
No, started from the bottom, ale będzie git.
Znaczy, nie chcę cię zasmucić, ale jesteś zerem. Na razie jesteś zerem.
Ja też ostatnio byłem zerem.
Stary, nie mów, tak prowokujesz mnie, zobaczysz, co się wydarzy teraz.
<laughs> Ospanno, Ospanno...
Też ostatnio byłem zerem, ale wygrałem odcinek, więc dzisiaj
No właśnie
<laughs> Ale to tak nie powinno być, ja miałem najwięcej
będzie git. <laughs>
teraz nie...
winów, ty miałeś 0, gościu.
Dobra, teraz nie możemy tego powtórzyć.
No i co?
Okej, gramy teraz w bałwana, więc ja krótko wyjaśnię się przed rozpoczęciem.
<laughs>
Z tego, co się orientuję, ten, który jest bałwanem, ten wygrywa. A żeby zostać bałwanem, trzeba trafić w bałwana, więc zaczynamy Snowy Business. I tak, będąc bałwanem zbieracie punkty, więc za chwilę któryś z nas zostanie bałwanem.
Bałwan.
Kumacie czacze już, czy tak nie za bardzo? Dobra, ja jestem bałwanem!
Kumam, jestem bałwanem.
O nie!
Maciek bałwan!
Kurde nie! Go, go! Dobra, nie mogą mnie trafić, bo przegram! Siemaneczko, siemaneczko.
No nie dostałeś?
Nie, mam już 10
Ty.
Co jest?
śnieżek. O nie! Uuu, kurde! Dobra, chill, chill.
Dostał, dobra.
Nie, nie dostałem, chłopie. Dostałem? Dostałem!
Czekaj, bo on jest bałwanem teraz, goń go!
Goń tego bałwaniarza!
A, wyjazd, gościu, wyjazd!
Kurde! Ja pitole, co za łeb. Ospanno, weź go traf, on już ma 14 snowballi!
Nie, nie umiem strzelać!
Jest, mam go.
O, dobra.
Rozwiewam, zwiewam, zwiewam. Ale dostałem boosta w ogóle na początku.
O, dobre to jest.
Ja pitole, ja pitole. Dobra, easy, easy.
Dobra.
Gdzie ty tam wchodzisz? Gdzie tam poszedłeś, typie?
Nie macie ze mną szans.
O, WH mamy.
Nie macie ze mną... Właśnie widać...
<laughs>
Właśnie widać, kurczę, jest wallhack lekki. O kurde! Co jest ten z tą bałwanem? Ja pitole! Wszyscy bałwanami zostają obok mnie. Dobra, teraz ja. Ej, dobra, kurde, teraz zdobędę tyle punktów, że nie macie ze mną szans.
Dobra, tu to!
Będę biegał tuż przy was i tak mi nic nie zrobicie bez się O nie, zrobiliście mi.
<laughs>
No, Ospanno,
Ten jak się ucieszył.
Ej, kurde!
za długo sobie nie pobędziesz, przykro mi. O kurde. Ej, najlepszy jest ten moment, kiedy ktoś zostaje bałwanem i zaczyna spieprzać.
Co jest?
To jest najlepszy moment.
Ej, ja się przestaję odzywać.
Nie, Maciek wygrał!
No co?
Ale jesteście frajerzy.
Elegancior, kurde. Tak to jest, prawdziwy Minecrafter w końcu zaczyna wygrywać i nikt mi nie powie, że jest inaczej.
Serio. Serio.
Dobra, 39 punktów, prowadzę.
Kurde.
Ospanno jest drugi, Kamcior dalej jesteś zerem, nie chcę cię martwić.
Dałem meltdown, bo chcę wygrać.
To jest spliff zwyczajny, musicie podkopać swojego konkurenta. Nie wiem, czy wiecie, jak działa spliff, ale już wam wytłumaczyłem. A nie, to też się roztapia jednak. Nie tylko możesz podkopać, ale to się też roztapia. Kamciol! Kamciol!
<laughs> No co?
Kamciol poleciał na pełnej, kurczę. Jak wpadniecie na ten...
Nie mów do mnie kamciol.
<laughs> Nie będę, stary, to jest internet bullying, po prostu cię <laughs> znęca się nad tobą.
<laughs> Nie.
Dla tych, którzy nie wiedzą, dlaczego mówię na Kalucha Kamciol. Kaluch kiedyś nazywał się Mr. Kamciol na YouTubie, teraz się nazywa Kaluch, bo jest wielkim kozakiem, ale kiedyś jak był Mr.
<laughs> Raperem.
Kamciolem i udawał tego, Juliana, to były, wiesz, też dobre czasy.
Ta. <laughs> Dobra tam. Ja, moi drodzy, ja pisałem, żeby mi Maciek dał łapę w górę. Miał wtedy 60 tysięcy subów, ja miałem 3.
<laughs> Tak.
Mówię, daj mi łapkę w górę.
No kurde.
I dałeś mi, stary.
I to był jedyny moment, kiedy ja byłem popularniejszy niż Kaluch. Już potem <laughs> tylko i wyłącznie Kaluch.
Napisałem kiedyś do Roja
O kurde,
Jest.
13, żeby mnie pozdrowił na odcinku, bo miałem urodziny.
przegrałem. Ja pitole. Ospanno, skup się, bo wygra Kamciol nie będzie zerem. Musimy go utrzymać na poziomie zera.
Czemu?
Jest!
O,
Ja.
Jest!
co się stało?
Drugie miejsce, drugie miejsce.
Nie, już jestem ostatni, co jest grane?
<laughs> Dobra, Ospanno, started from the top, now at the bottom, przykro mi.
<laughs> Dobra.
Ale dobra, teraz kto poprzednio wybierał
<laughs> Dobra.
Ja wybiorę, ja wybieram.
minigierkę? To teraz, Ospanno, twoja szansa na odkucie się, ale weź jakąś taką, której jeszcze nie było.
A z której strony?
Weź coś z prawej, bo z prawej jeszcze nie mieliśmy niczego poza Final Shutdown.
Co wziął? Icy Archers.
To jest tak, że z tego, co się orientuję, budujecie sobie zaraz...
Kill, pojedynek skillowy.
Tak, budujecie sobie zaraz zapory i musicie ustrzelić koleżkę. Tak to wygląda z grubsza. Więc jakby budujcie swoją małą bazę i zaraz będziemy się pykać, powiem wam, chłopaczki. Kurde, chłop! O nie, on się przyczaił! O, dobra, jeden.
Co jest, typie?
Kurde! Jest, dobra, ten go załatwił!
Co jest? Ale jesteś Ospanno frajer! Ale nienawidzę cię teraz, stary.
<laughs> Nie widzisz mnie! A ja
<laughs>
Dobra, ja go pocisnę, spokojnie, jest frajerem skończonym, pocisnę go.
Chociaż wygraj, stary. O
Easy
O nie!
nie.
peasy, tak to się robi.
Nie, kurde.
30 punktów wygrałem! Ej, najgorszy jest tym...
Stary, musimy zawiązać sojusz, żeby Sheo nie wygrał.
Dobra, dobra. Tak, to jest...
Ej, najgorszy jest ten moment, kiedy wszyscy się skupiają i jest takie milczenie. Ja mam zaciśnięte zęby, ja tam dam jakąś dynamiczną muzykę, kurde.
Tak. Ja tak samo.
Dobra, okej, więc czas na mnie w takim razie.
Co teraz?
Co wybiorę ja? Czego jeszcze nie robiliśmy?
Meat Lovers. To takie, to ci znani youtuberzy chyba w Polsce.
Nie robiliśmy jeszcze Meat Lovers. Ale fajny jest też Present Hunt, to jest takie zbieranie jaj. Z grubsza musimy latać samo jak były prezenty wcześniej, teraz musimy latać i je zbierać po prostu. I kto będzie miał więcej prezentów, ten wygrywa, więc poczujmy się jak na święta Wielkanocne, co wy na to?
Dawaj.
Chciałbym szybciej biegać w Minecrafterze.
No. Już lubię zbierać jajo.
Dobra, to okej. Ale jeżeli Ospanno teraz tej rundy nie wygra, to musi zarapować o zbieraniu jaj w Wielkanoc. Taki jest mój challenge.
Ja nie jestem raperem, gościu, to Lil Kaluch powinien.
Przykro mi. Kaluch, ale nie wiem czy...
Nie no, Lilo Spano, gość.
A, faktycznie Kaluch już dzisiaj jest, bo ten odcinek wylatuje w piątek, więc możecie wpaść do Kalucha, Kaluch ci wrzuca nuteczkę i zostaje raperem. Dobra, lecimy z Present Huntem. Dobra, więc tak, za chwilę się zacznie, i ten kto zdobędzie 5
Ile mamy sekund? 5? O, Spano już leci, cwaniak, ucieka na bok.
Ty, bo nie wiem...
prezentów, ten wygrywa.
Ej, ale co?
Koncepcja.
To na mapie gdzieś jest zaznaczone? Bo ja nie widzę.
Tak, teraz się podświetlają właśnie, teraz zaczęły podświetlać. Ja mam już jeden.
A, ten mi rybą dupnął, co za ty?
A, czekaj, mamy sojusz!
No właśnie, gościu.
Jaki sojusz macie? Nie macie sojuszu, what the fuck? Nie ma czegoś takiego.
Tamten zbiera prezenty.
Explain?
Nie ma sojuszu, łby.
Popchnij mnie, gościu, bo tylko ja mogę wygrać z nim.
Ej! Dawaj, dawaj, hał!
Chłopie! O nie, bo on zbierze. Dobra,
Wyjazd, typie, wyjazd.
O nie!
biegnę tam. Brakuje mi dwóch prezentów, mam szansę, mam szansę.
3. Nie tak samo.
Co? Serio? Bardzo źle.
No.
Dobra, mam. Dobra, wygram, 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 wygram. Ale się skupiłem, wygram, wygram.
Weź, dupnij go, dupnij go, dupnij go teraz, dupnij go, w dupę go.
Wygram! Nie! Jest!
Nie!
Kurde, no co za typ.
Aaaa!
Kurde, ma 85 punktów, what the heck?
Co za gość.
No bo jestem bogiem. O, serio, mam 85? What the heck? Lol, rzeczywiście. Bo ja wygrałem 30 punktów w jednej rundzie, dlatego jestem teraz bogiem Minecraft.
Ale cringe'owo.
A chwila przerwy, chłopaki, żeby wiecie, już jest za dynamicznie, spinamy mięśnie, ja już czuję zakwasy, więc zanim zaczniemy walkę absolutnie nie wege, bo będziemy zabijać zwierzęta, to możemy pogadać o nastrojach.
To.
Ospanno, jak się czujesz, będąc ostatni? Ale w sumie brakuje ci tu dwóch punktów drugiego miejsca.
Ale będzie zacięta rywalizacja dzisiaj będzie zacięta.
Bo Ospanno tu...
Nie, no generalnie czuję się tak jak zawsze.
No. Bo Ospanno to już...
<laughs> Bo zawsze jestem ostatni.
No właśnie nie, ostatnio byłeś pierwszy, stary, ale to już nie będzie tak, bo już mamy liczone punkty, więc nie możesz wygrać, nawet jak przegrasz wszystkie inne.
Aha, teraz mówi cwaniak, nie? A wcześniej jak mnie prowadził.
<laughs>
Poczekaj, 25 plus 29, no dam, 27, fuck, nie umiem liczyć. Damy radę, wygramy to, Kaluch.
My lecimy w takim razie z, uwaga, Meat Lovers.
<laughs> Tak jest.
Goal jest taki, że musimy zabić jak najwięcej zwierząt i zbierać mięso i do tego Jerego, Janusza, który jest na środku, donieść to mięso i kto zdobędzie więcej mięsa, ten wygrywa. Taki jest cel.
A gdzie te zwierzęta są?
No ja jeszcze nie widzę, nic się nie O, już widzę pierwszą krowę, dobra, teraz się dopiero chyba zrespiły.
Krówki są.
Co za typ!
Kurde!
Ale ty jesteś Ospanno!
Co? <laughs> Ale to są...
Wziął mi mięso, przyszedł po moje mięso.
To zabij go!
Walnij Maćka, walnij Maćka, z kotlety z niego lecą!
Kto? Co? Co ty wkręcasz,
Co?
Ja, no, nie, to chodźcie, chodźcie, chodźcie.
chłopie?
Walnijcie, walnijcie barana, Kaluch walnij barana. Zabij go, Maciek, i walnij Maciek, stój.
Moje! O kurde, faktycznie, jak bijesz w chłopa, to mięso traci się.
O! Dobra, mam.
Ja pitole, ale gówno, on 6 mięsa dostarczył, ten cyc.
<laughs> A gdzie wy macie?
Ja pitole, ja mam 3 tylko, beznadzieja. <laughs> Kurde, bez tych krów mało wypada, czy może wypadać z tego więcej, proszę? Czy ktoś z was tryharduje? Czemu jest taka cisza?
Nie.
Ja tryharduję, tak.
Kamciol? Znaczy, to Kamciol, ty zawsze tryhardujesz, więc jakby, nie wiem...
Ja mam...
Spadaj!
O, dzięki.
Ty gnoju! Ty gnoju, oszuście! Ja pitole, co za chłop, nie?
<laughs> Dobra, mogę sobie postać teraz już. Mam 11 mięs.
Dobra, chłop już wygrał Ospanno, nie ma szans.
Haha.
O! Jeszcze Ospanego okradłem z tego.
Co? Ile kotletów miałeś?
Ty
On miał chłopie z 10, bo on jakiegoś kurczaka zabił, na początku z którego wypadło chyba
11. 11 miałem.
Co?
100 rzeczy. No dobra, Kamciol.
<laughs> Dobra.
Ja cię kręcę.
Kamciol mi ściga.
3 rundy, jeszcze jest szansa. Jeszcze jest szansa.
51 punktów, więc ogólnie będziemy jeszcze grali, wiecie, powtarzali trochę te rundy, bo mamy jeszcze mało czasu, więc na spokojnie. Lecimy jeszcze z Vortexem, którego jeszcze nie robiliśmy, więc klikam go.
Został.
I Vortex to chyba coś takiego, że nie możesz po prostu wpaść do dziury, która się zrobi. Mamy wędki, żeby się przyciągać, więc jak się złowicie na wędkę, to możecie shukować kogoś do dziury. Jak te dziury się tu robią wszędzie? Czy możesz też się nie skupiać, też komentować ze mną tą rozgrywkę? O, Ospanno gnoju!
<laughs> Jezu.
Tryhard jest zbyt duży. Wyjazd, typie.
Właśnie, tryhard jest ogromny.
A! Jak mnie przesunął, ty.
Ten we mnie spamuje, weź coś zrób z Ospanym, no. Czemu wy stoicie obok siebie?
Co?
Czemu mamy nie stać, tak? Ej, ja...
Bez ryzyka nie ma zabawy, kurde!
<laughs> Dobrze, dobrze.
Dawaj kan...
Ospanno, proszę wygraj to, bo ten chłop mnie ściga. No zrób coś, Ospanno. Ospanno jest dobry w to, bo też jak testowaliśmy to, to on też ze mną wygrał.
Nie!
Ja!
Kurde, sorry.
Ospanno, jedno dobre słowo tobie powiedzieć i potem nic z tego nie wychodzi, no, bez sensu.
Musicie mnie obrażać. <laughs>
<laughs>
Co teraz, szefie? Dwie rundy zostały.
No właśnie ciężko jest, kurczę.
Jest szansa.
Dwie rundy zostały, może być ciężko, żeby to wygrać, no ale dobra, no zobaczymy.
Jaram się.
Zrobimy jeszcze małą dogrywkę potem.
A, już ty taki cwaniak jesteś. Aha.
Ja robię random minigame w takim razie. I co to będzie? Santa Standoff, czyli PvP. Dobra, zbieramy prezenty.
Najgorszy tryb, nienawidzę.
Santa on the floor, Santa ci no lo.
Ej, czemu wy głupki jesteście na środku, jak to jest 6 prezentów? Czy wy w ogóle ogarniacie bombę, czy nie za bardzo? Ja zebrałem już od buta, zebrałem 100%, mam diamentową zbroję.
Kurde, zapomniałem.
Wiecie o tym?
Ta, na pewno.
Co to jest?
No kurczę, se zobacz.
Stary, to ty, Ospanno, w
O, mam koksika! Koksiczka mam.
tobie nadzieja, Ospek.
Elegancko.
Nie no, właśnie mi takie gówniane rzeczy się dropią, że to szkoda gadać.
Mi tak samo, za minutę, koniec.
No właśnie jest dużo czasu ogólnie, to jest spoczko.
Dwa koksy mam, co jest?
O ty gnoju.
Klikam, kurde.
Nie bij mnie! Daj mi powalczyć!
Nie ma szans, chamie!
Co?
<laughs> Ale kolega.
Ale co za typ?
O, dobra, idę zabić tego drugiego. Ej, mogę go zabić przecież wcześniej. Czemu o tym nie pomyślałem? Cześć, Kamciol. O, Kamciol z koksem. Też mam koksa. Dobra, Kamciol, spokojnie.
To jest.
Zróbmy tak, że dajmy sobie czas. Dajmy sobie czas, chłopie. Na razie sojusz, każdy zbiera prezenty. Co ty na to?
A, zjadłeś koksa, ja jeszcze mam jednego, cwaniaku. Dobrze, dobrze.
Tu do góry, Kaluch, do góry, do góry i w lewo, no.
No chłopie, ej, nie możesz mu podpowiadać, chamie!
Dobra, dzięki. Gdzie jeszcze?
Jaki łeb?
Gdzie jeszcze?
Do góry, do góry, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, do góry, w lewo, w lewo, tu no.
Idę. 10 sekund, dobra, widzę.
I na prawo, na prawo, na prawo, na prawo.
Jesteście chamami i nie
Widzę.
Tutaj, a kurde, na końcu był, dobra, nie.
lubię was. Jeżeli kiedyś będziecie potrzebowali mojej pomocy, to się was wypnę.
Masz, masz.
Wypnę. Kurde.
Deathmatch.
Kamciol, gnoju! Spadasz.
Ty, co on skminił w ogóle? Dawaj, Kaluch.
Kamciol, teraz już nie będziesz mnie... Nie... Co ten łeb zrobił? Mi potkę prołożyć, jaki koleś z PvP. O nie, już mi chyba rozwalił armor, nie?
TK.
Czy mój armor dalej istnieje?
O kurde, Baczek jak nawala.
Co ty? Ale mnie wkurzył, ale mnie wkurzył.
Elegancior. Ej, wiesz, Kamciol, ile miałem HP?
Ile?
100! Nawet mi jednego serduszka nie zbiłeś.
Dobra, cwaniaku, i tak przegrywasz teraz.
Kurde.
<laughs> Tak się wygrywa, ziomeczki, więc zostawcie koniecznie subiczka na tym kanale, subiczka!
Ale przecież jeszcze nie kończysz, typie, ostatnia runda.
No chłopie, jesteś w stanie myśleć, że mnie teraz przegonić? No dobra, w zasadzie w sumie mógłbyś, <laughs> dobra, nieważne.
27 punktów dostać.
27 punktów mnie urządza, gościu. Random game dawaj.
Dobra, no dobra, to lecimy random minigame i co to będzie? Final O, ja jestem w to cienki, kurde.
Tak jest! Tururu, tu, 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 tururu, tu.
Dobra, Ospanno, musisz to wygrać, Ospanno, zrób to dla mnie, odkup się. Wszyscy subują Ospanego, jeżeli Ospanno teraz wygra.
Jeszcze koledzy.
Takie jest moje zdanie. Ten chłopie strzela, Ospanno, ty chamie! Miałeś mi pomagać!
<laughs> Aha, dobra, sorry.
Ja pitole, ten łeb poszedł na górę! Jaki łeb? Dobra, ja też się ukrywam. Nie będę z wami walczył, w dupie was mam, żegnam. Deathmatch, o nie, jeszcze będzie deathmatch! Ej, to ja zachowuję te rzeczy wszystkie na deathmatch, kurczę, nie będę z wami walczył.
<laughs>
Nie!
Dawaj go tam.
Nie! <laughs> Kurde.
Ja pitole, jakie starcie.
Kurde, zabrakło mi strzał.
O nie! Na dwa mnie wezmą gnoje! Jakie gnoje z was!
No dawaj go, dawaj, dawaj.
Czekaj, nie! No co ty robisz, gościu? <laughs>
Spadajcie wy gnojki śmierdzące.
Dawaj, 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 dawaj. Nie mnie, nie mnie.
Zostawcie mnie, ej no serio, what the fuck, man?
<laughs> Dawaj go. Gdzie on jest?
Smrody.
Tak, tam jest, zamienię, zamienię, zamienię. Ty! Zabił! Przyjął świat...
Ja pitole, dobra. Kurde, dobra, chill, chiller utopia, chiller utopia, zaraz padniecie, zaraz padniecie. Jak we dwóch mnie nie porobicie, to jesteście skończonymi frajerami, wiecie o tym?
O kurde!
Kurde, gdzieś zniknęli. Kamciol pewnie się schował, bo...
Nie!
Kamciol zginął!
<laughs>
Elegancko!
Ty
Ja, no nie.
to jest niemożliwe, co się teraz...
Jest!
Dobra. Nie, to jest niemożliwe.
O, robimy to! Woo! Tak to się robi, kurde, ziomeczki, tak to się robi, tak się wygrywa deathmatche.
To jest niemożliwe.
Wow,
Dobra, weźcie ten brzydki nick z mojego screena, halo.
Zostałem już finalnie ogłoszony jako zwycięzca tego turnieju.
<laughs>
120 punktów do żałosnego wyniku Mr. Kamciola 79 i całkiem niezłego Ospanego.
<laughs>
Więc tak, chciałem jeszcze zrobić wywiady z przegranymi, a potem wywiad z zwycięzcą.
Tak jest, wygrałem.
Ospanno, co nam to powiesz na temat tej rozgrywki? Jak czułeś emocje, czułeś walkę, czułeś rywalizację?
Cześć.
Pociąg? Miłość?
Myślę, że nie zawiodłem twoich widzów, ponieważ jestem na takim samym poziomie, jak byłem na ostatnich odcinkach.
Nie, no ostatnio wygrałeś, więc tam, chłopie, że tak ci powiem, nie sraj żarem. Mr. Kamciol, czy chciałbyś teraz udzielić wywiadu, a
Tak jest.
Ja dziękuję.
nie milczeć tak jak ostatnio?
Dobra, mówić, że ci dałem, to jak nic nie mówić, gościu, więc wiesz.
No dobra, no Kamciol dalej...
<laughs> Dałem ci wygrać. <laughs>
<laughs> Kamciol po dwóch upokorzeniach z rzędu dalej uważa, że jest lepszym graczem, aczkolwiek, no jakby warto wpaść na jego piosenkę.
Dobra, jak wygrasz 3 razy, to stary... Tak, dokładnie.
Warto wpaść na jego piosenkę i napisać mu miły komentarz w stylu Kamciol, jesteś słaby w Minecraft, ale ogólnie to cię lubimy. Tak możecie mu napisać. Dokładnie taki komentarz, wbijcie na kanał Kamciola, wbijcie też do Ospanego, którego pocieszcie, bo on jednak cierpi w środku.
Wyłapię te komentarze, tak jest.
On tak mówi, że wiecie, że on jest niby taki twardy, haha, ale tak naprawdę potem po każdej nagrywce płacze.
Tak, smutno mi.
<laughs> Więc zaoferujcie mu jakieś lekcje, na przykład napiszcie u Ospanego w komentarzu na filmie: Ospek, proszę nie bądź smutny i jesteś super.
Tak jest.
Tak mu napiszcie. Wydaje mi się, że to koniec w takim razie. Zobaczymy się w kolejnym odcineczku. Trzymajcie się i na razie.